Cześć widzowie, z tej strony szefuncio Gameplay Guy. Witam was z powrotem na moim minecraftowym kanale w kolejnym minecraftowym odcinku. Dzisiaj postanowiłem, że pod lupę weźmiemy sobie pierwszą dostępną w oficjalnym launcherze wersję Minecrafta i zobaczymy sobie, jak to wyglądało te czternaście lat temu. Yy, pomysł wziął się stąd, że powoli wchodzę w okres kryzysu wieku średniego i musiałem sobie odświeżyć pamięć dotyczącą właśnie starszych wersji tej gry, więc na dobry początek mamy tutaj w lewym dolnym rogu wersję jeden zero zero. Tak właśnie, jeden zero zero i dzisiaj oto tej wersji będziemy się przyglądać. Dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest Minecraft, to tak, możecie wypierdalać. Jak można nie wiedzieć, co to jest za gra do chuja jebanego? Bez owijania w bawełnę przejdziemy sobie do stworzenia pierwszego świata. Widzimy, że mamy tutaj game mody, jak w klasycznej, dotychczasowej, powiedzmy, wersji gry. Mamy survival, hardcore i kreatywny. Oczywiście zagramy sobie na survivalu, na dobry początek. W opcjach świata mamy do wyłączenia bądź włączenia struktury typu wioski, dungeony i co ciekawe, nie możemy sobie wybrać typu tego świata, jest dostępny tylko normalnie, wiem dlaczego. Możemy sobie wklepać customowy seed, ale nie będziemy tego robić. No i tak, przejdźmy do stworzenia naszego pierwszego świata. Niesamowite. Niesamowite. Musimy złapać chwilę oddechu, bo przyglądać się tym pięknym widoczkom. Tak. E, od razu podkreślę, że nie gram na e, defaultowych ustawieniach. Musiałem sobie co nieco pozmieniać, aby zwiększyć F P S-y. Tak wyglądają moje ustawienia. Bo widocznie mój komputerek ciężko znosi tą pierwszą prehistoryczną już wersję naszej ukochanej gry. E, no i tak, pierwsze moby, na które trafiamy. Zrespiliśmy się tutaj, widzowie, na biomie bagiennym. Mamy stare krówki, stare owce. Widzę, że w kwestii ich tekstur za wiele się nie zmieniło. Widzę, że w kwestii tekstur za wiele się nie zmieniło. Mamy tutaj także kurczaki. Widzę, widzę kurwa dąb, więc zetnijmy sobie, zetnijmy sobie drzewko. Zamknij mordę. Pierwsze większe różnice w porównaniu do najnowszych, dotychczasowych wersji gry, jakie można zauważyć, to oczywiście tekstura wody i pewnie lawy też, aczkolwiek nie wiadomo, czy znajdziemy tutaj po drodze jakąś. O kurwa.
Widzowie. Widzowie, czy wy to słyszycie? Mamy tutaj grany piękny, klasyczny minecraftowy utwór autorstwa, chuj cię to obchodzi. Yy, I tak. Spróbujmy przetrwać może pierwszą noc. Zobaczmy sobie, jak wygląda nasze inwentory. No i czekajcie, bo to chyba kurwa dalej jest troszkę za głośno. No, jak mówiłem, zobaczmy sobie tutaj nasze inwentory. Mamy w ogóle naszą postać. Zmiana perspektywy pod F pięć. E, jeżeli chodzi też o sterowanie, to też jest ciekawe. Widzicie, mamy tutaj o wiele mniej opcji w kontrolkach. To wygląda tak. W porównaniu do Minecrafta, którego mamy teraz, można zauważyć bardzo dużo zmian. Jest o wiele więcej opcji. E, tutaj w zasadzie nie mamy nawet opcji wpisania komendy, co jest ciekawe. Tego się nie spodziewałem. Także no, spróbujmy jebnąć owieczkę. Niestety owieczka nie dropi nam wełny po jednym uderzeniu. Pamiętam, że jak zaczynałem grę w Minecrafta, kupiłem sobie pierwszy raz tak zwaną premkę. To były wersje jeden cztery, jeden pięć i tam właśnie było tak fajnie, że Steve dostał w pizdę, to był taki dźwięk i właśnie owieczki się uderzało, to one rzucały wełny, nie trzeba było ich zabijać, a trudno teraz, ja tu kurwa muszę przetrwać, ja tutaj jestem kamerzystą, kurwa influencerem, youtuberem, kurwa, człowieku, o. I zobaczcie, zupełnie przypadkowo znaleźliśmy tutaj żelazo. W kwestii naszego ekwipunku możecie zobaczyć, widzimy tutaj dalej swoją postać na takim bardzo czarnym tle i tutaj w miejscu na zbrojkę nie mamy tych takich ikonek, które można właśnie kojarzyć z nowszych wersji. Zobaczmy, jak działa crafting. O! I widzicie coś nowego. Już śpieszę z wyjaśnieniem. Normalnie w Minecrafcie, kiedy trzymacie prawy przycisk myszy i jedziecie sobie itemkiem wzdłuż po tych kurwa kwadracikach, to kolejno rozkładają wam się te itemki. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj trzeba ręcznie wszystko wyłożyć, yy, napracować się więcej przy skraftowaniu właśnie kilofa czy czegokolwiek tam. No.
W kwestii sound efektów, dźwięków, kopania drewna, kopania kamienia, widzę, że dźwięki są tutaj te same, niezmiennie, aczkolwiek tekstury wiadomo są, są trochę starsze, są to oryginalne tekstury, niepodkręcane w żaden sposób. Mam grafikę ustawioną <clears throat> na fast, zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało na fancy. Kurwa, nic się nie zmieniło. Myślę, że moglibyśmy poszukać też jakiegoś cave'a, aczkolwiek nie wiem, jak to jest z generowaniem się właśnie takich struktur w pierwszej wersji gry. Jest to już... Dobra, nic nie mówiłem. O, tak jak mówiłem, jest to już prehistoryczna wersja tej gry i myślę, że ta gra przeżyje jeszcze nas i, i może nasze dzieci. A co to była za ścinka niefajna? Może nas, może nasze dzieci. O, tutaj widzicie właśnie starą teksturę lawy też. Gdybym był klasycznie na Optifine, bym wam przybliżył, ale, ale niestety nie jestem, więc zobaczycie to dopiero dzięki magii postprodukcji. Zapomniałem jak kretyn totalnie o tym, żeby skołować sobie jakieś żarcie, więc prawdopodobnie... O kurwa. Ale straszny dźwięk. Nie wiem, czy dobrze kojarzę. Nie jestem jakimś super minecraftowym świrem, ale w nowszych wersjach z głodu się chyba nie da umrzeć. Zostawiacie to na pół serduszka, a w starszych właśnie jest trochę inaczej i można się wypierdolić, jeżeli nie będzie się odpowiednio kurwa wpierdalało mięska, które też jest ciężej o wiele pozyskać, nie? Bo pamiętajmy, że w starszych wersjach Minecrafta takie owce, których tam mieliśmy w chuj, nie, nie zostawiały w ogóle jedzonka, więc to tam mniejsza, czy je zostawiłem przy życiu, czy nie. Widzę, że mamy tam bardzo głębokie zejście, płynie tam lawa. Możliwe, że bylibyśmy w stanie... Witam was widzowie po malutkim cięciu. Musimy dokonać yy, niestety jeszcze cięcia na tej pierdolonej krowie. Z tego co widzicie, krowa daje expa, wydaje mi się, że tyle samo, ale dała nam aż trzy kotleciki. Możecie sobie tutaj popodziwiać yy, ten, tego, starą teksturę mięcha. <laughs> Fajną. No, upierdolimy sobie jeszcze parę krówek, żeby tam nie zdechnąć z głodu. Co ciekawe widzowie, achievementy. Naprawdę dużo itemów te krowy dropiły, co jest? Ale nerfa potem dostały strasznego.
E, co ciekawe widzowie, dopiero po pierwszej wyjebce, kiedy ściąłem na nowo drzewo i na nowo utworzyłem sobie crafting, e, dostałem osiągnięcia za to. I nie wiem, prawdopodobnie jest to jakiś błąd. No, cały czas y, muszę pierdolić o tym, że jest to pierwsza, jedyna O G kurwa wersja Minecrafta. Y, zabijmy sobie jeszcze tą krówkę. Oj! Nie podobała mi się ta ścinka. E, widzicie, zabiliśmy sobie parę krówek i mamy już chyba wystarczająco jedzenia, żeby przetrwać. Spróbujmy udać się po nasze itemki. Zobaczcie, ile jedno drzewo zostawia sadzonek. Boże, to jest kurwa niesamowite. Tak, tak mi to kurwa rozpierdala banie, co się, co się kurwa dzieje w tej grze w ogóle. S, s, nie, niesamowite. E, chodźmy, spróbujmy odzyskać nasze itemki i nie dostać w pierdolu od okolicznych kurwa gangusów z getta. Proszę się ode mnie odpierdolić, kurwa, ja tutaj kameruję dzikie życie kurwa w przyrodzie. Proszę spierdalać ode mnie. Unikamy strzałów. O kurwa. Siemano widzowie, mały update. Mamy z deka przepierdolone. Yy, z tego co widzicie na trybie normalnym gry mobów respi się od chuja. Wydaje mi się, że jeszcze więcej niż w nowej wersji gry. Chętnie bym je wszystkie zaciukał i pokazał wam, co, co może tutaj z nich dropnąć, bo to też dla mnie jest wielka tajemnica, aczkolwiek zależy mi e, na odzyskaniu tutaj kurwa itemów. Jak mnie zrobił, skurwysyn! Kurwo, zostaw mnie, śmieciu pierdolony, kurwa. Ośmiajowy skurwysynu, wypierdalaj stąd, kurwa. Frajerze pierdolony, to jest mój crafting, kurwa. O. Y, właśnie zarobiliśmy osiągnięcie łowca potworów. Y, Jest to naprawdę wielki moment w moim życiu. Z tego co widzimy, pająk nie wydropił nam oka i nie wiadomo, czy ten itemek był w grze w tak wczesnej y, fazie y, rozwoju produkcji, czy, czy kurwa nie, ale dostałem pajęczynkę. Y, Spróbujmy zrobić sobie mieczyk, bo już mnie wkurwiają. Y, Jako, jako już jestem y, facetem z krwi i kości, potrafię y, przyznać się do porażki. Nie udało mi się itemów w cave'ie odzyskać. Woda na jedną kratkę nie redukuje fall damage'u, y, ale no. Uzbieramy sobie nowe.
Co też zauważyłem, to to, że cykl dnia i nocy jest, wydaje mi się, troszeczkę jakiś dłuższy. W sensie strasznie długo był dzień i teraz strasznie długo jest noc i no możemy stwierdzić po położeniu księżyca, ile to jeszcze potrwa. Widzimy, że zbliża się już e, ku zachodowi. E, możecie spojrzeć tutaj na mój kursor i zobaczyć, jak popierdala. Ale no, jeszcze troszeczkę czasu musimy tutaj przetrwać, więc pozwólcie, że zrobię cięcie bądź jakiegoś timelapsa i, i widzimy się, jak będziemy mogli ruszyć dalej. Kurwy jebane! Nigdy się nie poddam. Ło! Postrach dzieciństwa każdego z nas. Enderman, wzorowany na y, y, tym, na Slendermanie, takim kurwa też wysokim z lasu, co przychodził kurwa i porywał dzieci. Witam was ponownie, moi drodzy widzowie. Znajdujemy się teraz na nowym świecie, na trybie kreatywnym, aby w pełni przeanalizować sobie, co mamy, a czego nie mamy w tej wersji Minecrafta. Wchodząc na tryb kreatywny, dalej nie odblokowaliśmy świata superpłaskiego, ale wyjebane w to, widocznie nie było jeszcze takiej opcji. W takim razie narasta tylko pytanie, dlaczego jest opcja, niby jest opcja y, typu świata wyboru, <laughs> a kurwa nie, nie, da, nie da się nic kurwa zmienić w tym, nie, nie wiem, ale, ale bardzo fajnie się tutaj świat generuje, jest jeszcze przed, przed tymi wszystkimi update'ami, jakimiś usprawnieniami, unowocześnieniami, więc kurwa tak to wygląda po prostu. Mi się już mózg kurwa lasuje od tej gry, jak możecie usłyszeć. Zobaczmy, przelećmy sobie tutaj e, przez wszystko, co mamy. E, więc widzimy tak, e, klasyczne, znane nam wszystkim dobrze bloki, bloki złota, diamentu, rudy, kamień i tym kurwa podobne. O, widzimy, że znajduje się w tej wersji już Nether. Możemy udać się do niego i zobaczyć, jak, jak wyglądał. A więc tak, tak oto stoi przed nami otworem kolejny świat yy, netherowy właśnie. Widzimy, że mamy tutaj różne odmiany wełny już, oczywiście T N T, które niejednemu z nas przygrzało kompa. Yy, Kurwa, gąbka, tego, tego się nie spodziewałem. That's, that's sick, that's sick. Gravel, e, piasek, trzy rodzaje liści tylko, czyli wychodzi na to, że prawdopodobnie mamy tutaj tylko trzy rodzaje drzew, tak jak widzimy po saplingach. Nie są one pos-, posortowane, w sensie nie mają własnych nazw, tylko wszystko jest sapling, wszystko jest mushroom. Yy, nie wiem. Mamy music boxa, noteboxa, dispensera. O, mamy już co ciekawe płotki i te. Enchant mamy w pierwszej wersji gry, no. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Poza tym mamy też obrazki, koks jabłko, zegarek, no płyty, no dobra, mieli, mamy music boxa, tam to logiczne. Ale powiem wam, że jestem zaskoczony ilością rzeczy, jakie były dostępne już od pierwszych dni tej gry. A więc udajmy się do tego pierdolonego netheru i zobaczmy, co tutaj na nas czeka. Się jara coś. Dużo się jara. Nie jestem pewny, czy jesteśmy w stanie zlokalizować tutaj fortecę. Yy, no bo tak, czy mamy tutaj itemki odnośnie wejścia do endu i rozpierdolenia Ender Dragona? No wydaje mi się... Hmm. Już miałem powiedzieć, że nie, ale to chyba tylko moje niewprawne oko. Bo Endstone jednak znajduje się w tej grze. Tylko jakoś nie widzę tych kurwa takich cosiów na oczy i samych, samych oczu. E, weźmy sobie może w takim razie dla eksperymentu perełkę. O! No, z tego co widzimy, jesteśmy w stanie skraftować oko endu. Nie jesteśmy w stanie natomiast go wyrzucić, chyba że tak by to zadziałało. No nie wiem, nie wiem. Eee, chociaż w sumie może w Netherze to nie działa, więc za chwilę jeszcze to sprawdzimy. E, a co do samego Netheru, to tak, e, mamy nasze klasyczne ukochane pigmeny, co jak się jednemu zajebie, to wszystkie się na ciebie wkurwiają. Nie da się z nimi handlować złotem, bo wyznają oni zasadę, że yy, braci się nie traci, jak traci to nie braci, nie są sprzedajnymi kurwa szmatami. I znaleźliśmy właśnie netherową fortecę. To jest kurwa przełom. Skoro forteca, to są też blazy, skoro blazy to jest też oko, skoro oko to jest też end. Ale nie wejdziemy tam, bo chuj. Widzimy tutaj gasta. Wydaje mi się, że jest jakiś większy niż w nowszych wersjach gry, aczkolwiek to może mi się tylko tak wydawać. Mamy tutaj blaze spawner, wkurwione, nagrzane, przegrzane, kurwa. Yy, łby jebane.
Tutaj jakieś samotne blazy. Co kurwa? Będziesz strzelał we mnie? Spierdalaj. Nie widzę natomiast tutaj przerażających netherowych szkieletów. Yy, nigdzie. Tutaj mamy niewyrośnięte jeszcze brodawki, chyba że po prostu tak to wygląda. Nie. E, więc no, w kwestii Netheru to tyle. E, jestem zaskoczony, jaka ta gra już była rozbudowana. Dało się legitnie przejść na takiej wersji. Się nie zrozumcie mnie źle. Jest to dosyć logiczne, że jak się wypuszcza oficjalną nawet pierwszą wersję gry, to powinno się dać ją przejść, ale no powiem wam tak, Netherowa forteca, jeszcze gdzieś tutaj End czyha, no, no ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak ta gra wyglądała już od tej pierwszej wersji. Wróćmy sobie do normalnego świata, spróbujmy rzucić okiem. Hehe. Oko poszybowało. No, siemanko widzowie, witam was po cięciu. Nie mogłem tak tego zostawić, więc nie wiem, może jestem po prostu zbyt głupi, ale nie byłem w stanie tutaj się dopatrzyć tych e, cosiów, w które się wkłada te oczy, więc postanowiłem własnoręcznie polatać, porzucać tymi oczyma i e, znaleźć po prostu e, własnoręcznie tutaj tą twierdzę, czy jak to się tam nazywa. Nie byłby to kompletny odcinek, gdybym nie pokazał wam też, jak wygląda End. Kurwa. Właśnie. E, więc teraz tylko kwestia znalezienia tego Endu. Zobaczymy sobie, jak wygląda Ender Dragon, jak wygląda rozpierdolenie go. I myślę, że to będzie już tyle na ten odcinek, bo zaraz zabraknie mi miejsca na dysku. E, więc tak, przemieszczamy się tutaj. E, można znaleźć skrzynkę, w której znajduje się ironowy helmet, ale nie jesteśmy w stanie go założyć. Jest to swego rodzaju labirynt. Creeper się na nas wkurwia nawet w trybie kreatywnym, kiedy mu pierdolniemy. To też jest y, różnica w porównaniu do nowszych wersji. Rozpierdalając ściany w poszukiwaniu właściwego pokoju, yy, natknąłem się na pierwszą wersję biblioteki. Zobaczcie widzowie, to jest kurwa yy, niesamowite. Yy, kurwa. Zobaczmy, co znajduje się w skrytce. Są to yy, trzy książki, zajebista nagroda za przejście tutaj gierki. Yy, mamy sporo bookshelfów. Nie wiem, czy istnieje upgrade na Silk Toucha.
E, nie poruszyliśmy w ogóle kwestii enchantów, musicie mi to wybaczyć, ale y, jestem kurwa tak podjarany y, tym, że gram w pierwszą oficjalną wersję Minecrafta, że chyba zara kurwa eksploduje. Y, właśnie. I kurwa sobie lecimy. Pochodnia nie dająca światła. Nie wiadomo, czy to też jakiś błąd. Kurwa, nie mogę znaleźć tego pierdolonego pokoju. Tutaj, widzowie, znaleźliśmy jakąś y, celę więzienną, y, w której prawdopodobnie trzymali dobrych chłopaków przez pierdolonych konfidentów y, z Płocka i okolic. Ale niestety to nie jest y, to, czego szukamy. Zaczynam tracić nadzieję, że uda nam się znaleźć faktyczny portal i dostać się do endu. Kolejne cele więzienne dla dobrych chłopaków gitów. E, możecie postawić im znicz w komentarzu, e, zgnili w celi, e, bo ktoś miał za długi kurwa język. Nie, gdzie to kurwa jest? Gdzie to kurwa jest? Zaraz, widzowie, nie wytrzymam i, i sko- skończę tu w pizdu, ale jakoś tak czuję, że, że nie mogę tak tego zostawić, nie? Nie mogę. Dobrze, widzowie, także mój statement na teraz to wkurwia mnie to, pierdolenie robię. Nie mogę tego znaleźć, znajdźcie se na YouTubie, jest dwudziesty trzeci rok, to wszystko jest w sieci, e, ale oczywiście tutaj e, dla was wszystko ten, mo-, może, może zrobimy jakiegoś sequela i, i znajdę dla was tą twierdzę, e, nie usunę zapisu tego świata. Jak macie jakieś tipy i triki, jak na nią trafić, bo no kręcę się tu i tam, ale nie jestem w stanie nic znaleźć. E, więc tak, e, pokazałem wam, jak wyglądał pierwszy oficjalny Minecraft. E, jaram się tym, że mogłem tego doświadczyć. Naprawdę bardzo fajnie. Throwback do starych czasów, jak jeszcze byłem, e, małym kidoskiem i nie było żadnych zmartwień i mogłem sobie po prostu grać w klocuszki. Także, y, miło było zwiedzić ten piękny, y, kolorowy, minecraftowy świat razem z wami, widzowie. Y, a, y, no, no kończymy. Y, z-, żegnam, tak? Żegnam. Cześć, widzowie. Do następnego.